Swego rodzaju ciekawostką w obrębie polskiego stoiska na targach CeBIT jest właśnie ten kącik, kącik polskich gier. Możemy tutaj zagrać w prawdziwe tytuły eksportowe, z których polski przemysł gier komputerowych jest znany właściwie na całym świecie. Takie hity jak Wiedźmin, Call of Juarez, to właśnie tutaj możemy znaleźć. Możemy zagrać też w Snipera dwójkę. Wystawiają się tutaj takie firmy jak CD Projekt, Techland. Mamy właściwie wszystkich najbardziej liczących się polskich producentów. Co ciekawe, stoisko to jest zorganizowane w porozumieniu z Ministerstwem Gospodarki. Z nieoficjalnych informacji, jakie udało nam się tutaj uzyskać, w Ministerstwie Gospodarki łącznie z panem premierem Waldemarem Pawlakiem rośnie już coraz bardziej potrzeba budowy wizerunku Polski jako dobrego miejsca właśnie dla firm produkujących oprogramowanie, firm produkujących gry komputerowe. W związku z tym możemy się spodziewać, że w przyszłości jeszcze bardziej Polska będzie promowana. Dowiedzieliśmy się też nieoficjalnie, i jest to jedna z plotek, która krąży na Cebicie, że w przyszłym roku są spore szanse na to, że Polska właśnie będzie jednym z głównych partnerów Cebitu, tak jak w tym roku Brazylia, a w związku z tym otrzymamy aż 5000 m2 na własne stoiska, w tym podobno 1000 m2 ma być przeznaczone właśnie na sam gaming, tylko i wyłącznie na gry komputerowe.